To my, Weronika, Olga i Ala, trzy uczennice drugiej klasy Liceum Czackiego w Warszawie, tak zwane ekoświry, które starają się żyć ekologicznie każdego dnia i zachęcać do tego innych.
Wszyscy wiemy, że nauczanie o ekologii w szkołach podstawowych jest przedstawione w mało ciekawy sposób, niepraktyczne, a przede wszystkim niewystarczające. Szkoła tylko pobieżnie mówi o problemie, a przecież każdy z nas powinien od najmłodszych lat kształtować w sobie ekologiczne nawyki.
Czy tak musi wyglądać nauka o ekologii? Zdecydowanie nie. Udowodnienie tego było głównym celem naszego projektu Graj w Zielone. A jak wyglądała nasza praca? Październik, listopad, grudzień. Szukanie sponsorów, miliony maili i telefonów. Uff, mamy już 15 sponsorów, bez których projekt by się nie odbył. Styczeń. Zapisy do gry. Pakowanie i rozwożenie paczek. Tworzenie materiałów na stronę internetową, a także nawiązanie współpracy z Centrum Edukacji Obywatelskiej, które sprawdziło je merytorycznie. No i wreszcie luty. Gra dla 400 uczniów, a na niej łącznie 8 zadań, pojawiających się co 3-4 dni. Uczestnicy poznawali tajniki ekologii, wykonywali zadania, a my oceniałyśmy ich zaangażowanie i kreatywność. Ostatni weekend lutego. 12 spotkań online dla wszystkich graczy, na których podsumowaliśmy całą grę, świetnie się przy tym bawiąc.
Starania uczestników bynajmniej nie poszły na marne, ponieważ po miesiącu nauki i zabawy wyłoniłyśmy aż 53 zwycięzców, którzy otrzymali nagrody, oczywiście ekologiczne.
Na koniec poprosiłyśmy naszych graczy, żeby napisali kilka słów podsumowujących grę. Posypała się lawina miłych komentarzy, za co ogromnie dziękujemy.
O ekologii, naszym projekcie i zadaniach na stronie internetowej opowiadałyśmy także w licznych wywiadach w radiach i gazetach oraz zamieszczając edukacyjne posty na naszym Facebooku. Nadal mało? Mamy nadzieję, że nie, bo każdy, nawet w pojedynkę, może zrobić wiele dobrego dla naszej planety i tak jak my, zagrać w zielone.